Siema, witajcie na moim kanale, a dzisiaj specjal z okazji dziesięć tysięcy subów, których jeszcze nie wbiłam, ale zapraszam Was na Q and A na temat Stranger Things. Zapraszam oczywiście też na kanał mojej dzisiejszej kamerzystki, czyli mojej siostry Żabcia Rządzi, oznaczę Wam ją w opisie, i na nasz wspólny siostrystry, ale Wy tam wchodzicie na własną odpowiedzialność, bo to jest po prostu stuprocentowa dawka cringe'u. Więc przechodzimy do pytań. Wchodzę oczywiście sobie na mój kanał na YouTubie i wchodzę na ten filmik. E, I zaczynamy z pytaniami. Pierwsze pytanie od kanału. Kanał o wszystkim. Pierwsze pytanie. Ulu ship. Dobra. Moim zdaniem to jest oczywiście Joyce i Hopper. Ja wiem, możecie mnie hejtować w komentarzu, że na pewno nie oni, ale ja uważam, że to jest najlepszy ship. Drugie pytanie. E, ulubiona postać. Hopper. Trzecie pytanie to jest ulubiony sezon i to jest po prostu trzeci sezon. Po prostu kocham trzeci sezon, to jest taki vibe, no po prostu świetny jest. Podobał Ci się finałowy odcinek Stranger Things? No, szczerze, uważam, że piąty sezon stracił kompletnie ten vibe Stranger Things. Uważam, że jedenastka też zasługiwała na lepsze zakończenie. Chociaż według teorii Majka żyje, ale no nie wiem. Tak średnio mi się podobał. Gdybym miała oceniać w skali od jeden do dziesięciu, to bym oceniła sześć. Piąte pytanie. Pozdrowisz? Pozdrawiam Cię serdecznie, kanał o wszystkim. Pytanie. Kiedy kolejna część Jesteś nowy w szkole Hawkins? Jakby ja tą serię zaczęłam, kiedy była przerwa świąteczna, więc miałam dużo czasu. Ale potem, kiedy wróciliśmy do szkoły, to tego czasu jest mniej o wiele i trzeba jednak się uczyć. Kolejne pytanie od kanału Hattastic. Jeżeli źle to powiedziałam, to sorry. Ym... Pytanie. Twoje top dziesięć ulu postaci damskie i męskie. Ogólnie wszystkie. Dobra, musiałam to sobie rozpisać i przeczytam Wam moją wspaniałą, mega nieestetyczną listę. Na pierwszym miejscu Hopper, na drugim miejscu Joyce, na trzecim miejscu Steve, na czwartym miejscu Max, na piątym miejscu Dustin, na szóstym miejscu Erika, na siódmym miejscu Nancy, na ósmym miejscu Jedenastka, na dziewiątym miejscu Mike, na dziesiątym miejscu Murray. Kolejne pytanie, co sądzisz o postaci Holly? Ja ogólnie uważam, że postać Holly jest okej, ale uważam, że trochę źle dobrali aktorkę, bo sama Holly w serialu ma około siedem, osiem, dziewięć, dziesięć lat, a aktorka Nell Fisher, która zresztą no, jest bardzo fajną aktorką, ma czternaście, więc no trochę ta różnica wieku jest. Jak myślisz, dlaczego w pierwszym sezonie Karen miała brązowe włosy, a wreszcie blond? Myślę, że po prostu to dlatego, że ta moda się zmieniała. Na przykład w tym osiemdziesiątym trzecim mogły być modne brązowe włosy, a po prostu wreszcie blond. Kolejne pytanie.
Ym, zrobisz kiedyś parodię Stranger Things? Szczerze? Ja i moje przyjaciółki już zrobiłyśmy tą parodię, ale raczej jej nie zobaczycie. I jak, no, zrobiłam taką serię Stranger Things, ale to polska szkoła, no to, to, to trochę jest taka parodia, więc zapraszam na, na mój kanał i oglądajcie. Panie, pokażesz swoje wszystkie figurki Stranger Things, y, Kinder Joy i normalne Funko. Dobra, ja ogólnie nie mam figurek Funko ze Stranger Things, ale mam Kinder Joye. Proszę i pokażę Wam je. Dobra, pokażę Wam bez powtórek, bo tych powtórek jest naprawdę sporo, więc zaczynamy.
Później powtórki?
Figurka to Dustin, Lucas, Max, Steve, Erika, jedenastka. Po co to nagrywa? Demogorgon z zawieszką.
A ty chwiesz łapą.
Nie. Faktycznie. Zwykły Demogorgon, Eddie, taka jedenastka zawieszka, Nancy, Hopper z Upside Down, Steve z Upside Down, Steve i Robin na ołówek, Demogorgon na ołówek, Robin, taka jedenastka i Vecna. Kolejne pytanie. Pozdrowisz? Pozdrawiam Cię serdecznie, Hattastic. Jak Ty to robisz, że jesteś najlepszym kanałem? I know. Kolejne pytanie od kolejnej osoby. Na jakim sezonie jesteś? Obejrzałam wszystkie sezony Stranger Things, bo kocham. Co sądzisz o Stranger Things? No, kocham. Kocham! Czy lubisz Steve'a? Kocham Steve'a. Kolejne pytanie od kanału Lenix Ryby X Official. Jakby kocham ten kanał, bo widzę, że piszesz do mnie w każdym filmiku, więc serio, mega Cię pozdrawiam na początku. Najgorsza postać. Jason. Nie znoszę go. Moja ulubiona scena to jest z sezonu trzeciego, kiedy e, Steve i Dustin przybijają sobie te piątki w ogóle. I też w trzecim sezonie kocham scenę, kiedy Hopper rozdzielił Mike'a i jedenastkę i jest jakby jedzie sobie autem do pracy i tak śpiewa tą piosenkę. Czy masz Willa z figurek Stranger Things Kinder Joy? Nie. Ul figurka ze Stranger Things. Steve albo Max.
Czy jadłaś lizaki Stranger Things? Tak. Były takie sobie. Kolejne pytanie. Twoja ulubiona postać chłopieńca? Moja to Mike. Moja ulubiona postać chłopieńca to już mówiłam Hopper. W ogóle to jest moja ulubiona postać z całego Stranger Things. Jakie jest moje ulubione duo? Moje ulubione duo to Hopper i Joyce albo Steve i Dustin. Teraz pytanie od mojej wspaniałej kamerzystki, która mnie dzisiaj wyjątkowo denerwuje.
Hejo!
E, gdybyś musiała z kimś pójść na randkę z Stranger Things, to by to był Steve. Kolejne pytanie. Czy sądzisz, że Steve to najlepsza mamuśka ze Stranger Things? Tak. Kolejne pytanie. Kurde, co tam za muzyka? Kolejne pytanie. Ile miałaś lat, kiedy zaczęłaś oglądać Stranger Things? dwanaście. Nie śmiejcie się, okej? Teraz mam trzynaście. <laughs> Ale mam nadzieję, że nie jest tylko to. Kolejne pytanie. Tym razem od kanału Stranger Things jedenastka, jedenastka. Kocham również ten kanał, bo po prostu też widzę, że piszesz pod każdym moim filmikiem. Yy, pierwsze pytanie. Top trzy znienawidzonych postaci. Muszę sięgnąć po moją listę znowu. Dobra, tu jest moja wspaniała lista. To jest takie mega basic. Na pierwszym miejscu znienawidzonych postaci jest Jason, na drugim Angela, a na trzecim Kali. Od kanału. Kolejne pytanie od kanału Zuza P cztery E. Myślisz, że będzie szósty sezon? Szczerze, myślę, że nie będzie szóstego sezonu, bo miał być ten dziewiąty odcinek, tak, takie były teorie przynajmniej, ale no, nie ma. Były, jeżeli ktoś nie wie, to było jakby takie coś, że pokazywali, jak nagrywali <laughs> piąty sezon. Przestań! Dobra, i to już by był koniec dzisiejszego Q and A. Nie przeczytałam wszystkich pytań, bo ich było pełno i też niektóre się powtarzały. A jeżeli filmiki tego typu Wam się podobają, to oczywiście subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i może będzie kiedyś jakiś part dwa. Bye, jajo!